Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Hypixel Skyblock Ironman. Ja jestem Piotr i nie mam pojęcia, który to jest odcinek, ale mogę wam powiedzieć natomiast, że zajmiemy się znowu fishingiem. Postaram się ulepszyć moją wędkę nieco i zobaczymy, co tam jeszcze się uda zrobić z fishingiem, a to z racji tego, że w momencie nagrywania jest marina, no dzięki której rzecz biorąc możemy dużo łatwiej expić sobie poziom fishingu poprzez fishing festiwale i dzięki temu, że gwarantuje nam ona kilka innych perków, a mianowicie dodatkowy Sea Creature Chance i zwiększa nam Fishing XP na publicznych wyspach. Także zapraszam do oglądania. Raz na jakiś czas przypominam tutaj, czym jest Iron Man, bo wiem, że nie wszystkie osoby to wiedzą. Tryb Iron Man na Skyblocku to jest tryb, który polega na tym, że nie mogę w żaden sposób handlować z innymi graczami, ani otrzymywać od nich przedmiotów, również im dawać. Jeśli o to chodzi, nie mogę korzystać z Auction House'a, z bazaru poza zakupem Booster Cookie, nie mogę tradować się z innymi graczami, nie mogę wyrzucić im przedmiotów, oni mi też nie mogą. Także tak wygląda Iron Man. Takie lekkie utrudnienie do zwykłego Skyblocka. Na potrzeby dzisiejszego odcinka postanowiłem jeszcze, że skraftujemy sobie Spider Bootsy, które wymagają kolekcji nitek 8. No i te buty pozwalają nam na podwójne podskakiwanie i o ile może nie wydawać się to zbyt przydatne do fishingu, to zobaczcie, że możliwe, że nawet nam się to tutaj w miarę przyda. Także skraftujemy sobie je i zreforge'uję je od razu na Wise'a, żebyśmy mieli więcej many, bo każdy podwójny jump wymaga od nas jej 50, no a nie mam jej aż tak dużo, więc w tym przypadku Wise w miarę się przyda. No i jak widzicie, dodatkowe 75 inteligencji. No i teraz tak, po co nam są Spiders Bootsy? Ano dlatego, że musimy zaprowadzić owce na sam szczyt najwyższej z gór, jaką możemy tutaj zobaczyć. No i po co? Po to akurat tutaj tego potrzebujemy, aby móc zdobyć sobie, no i odblokować nowy reforge na naszą wędkę, bo póki co nie mamy żadnego i nie może to być przy okazji zwykła owca, a musi być ona wyłowiona tutaj w oazie. Kiedy sobie sprawdzicie, no to tutaj na 10. poziomie fishingu odblokujemy sobie Oasis Sheepa i możemy jego tutaj wyłowić. No i udało nam się wyłowić Oasis Sheep i ta owca powinna tutaj w miarę za nami podążać. Także założymy sobie jeszcze Spider Bootsy. Musimy dostać się do najwyższego budynku. Mam tylko nadzieję, że uda nam się to w miarę łatwo osiągnąć. No i owca nie dostanie zbyt dużo damage'a. Na szczęście, jeżeli ją podrzucamy, to ona otrzymuje damage jedynie wtedy, kiedy spada. Także to jest całe tutaj nasze szczęście. I ona będzie próbowała sobie wrócić do miejsca spawnu, Ale myślę, że to nie jest dla nas aż taki problem. Większym problemem jest to, że otrzymuje damage. To może się źle skończyć, aczkolwiek miejmy nadzieję, że nie. No więc tutaj mamy już ten domek i lecimy sobie od razu do niego. I mamy Jake's House. I teraz tak, ta owca musi się tutaj dostać, więc mam nadzieję, że ona nie spróbuje nam uciec. I jeśli chodzi o Jake'a, to on chce zobaczyć zwierzę i właśnie ta owca, którą tutaj mamy, ona musi znaleźć się w domku, abyśmy otrzymali od niego pewien item na sprzedaż. Kurde, musimy używać double jumpa tutaj, bo widzę, że inaczej to nie przejdzie. I nie, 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 nie! Owco! Nie! I mamy Oasis Sheepa od razu. Dobra, czyli możemy teraz już go zabrać. Bierzemy sobie od razu Spider's Bootsy z powrotem i próbujemy zabrać tą owcę. No tutaj im bardziej używamy Spider Bootsów, tym mniej obrażeń może otrzymać ta owca. Także to jest dla nas raczej korzystne. No i mamy ją. Teraz pytanie, w jaki sposób mogę tutaj wejść. To może być pewien kłopot, ale wydaje mi się, że oknem również jest pewne wejście. Co ona tam robi? Halo, halo, halo. Okej, czyli moja owca uciekła w międzyczasie, kiedy próbowałem się tam dostać. No to nie fajnie. Nie! Czemu ta owca się... No więc podejście drugie nieudane. Mamy Oasis Sheepa, także jest kolejna szansa. Miejmy nadzieję, że tym razem się uda. Może tutaj zmienię sobie znowu na Spider's Bootsy i może z F5 będzie lepiej. I niestety straciliśmy Sheepa. Nie, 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 nie. Dobra, mamy go z powrotem. Czy ona sobie... No tak, wróciła sobie. Więc musimy spróbować jeszcze raz. Więc lecimy w górę. Okej. Jest. Nie, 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 nie. Ja cię potrzebuję tam na górze, owco. Błagam, no. Nie mam many. Nie. Jest! Udało się! Dobra. No i jak widzicie, udało się. <laughs> Dopiero za trzecim razem, jakby nie patrzeć. Ale udało nam się zdobyć Oasis Sheepa tutaj dla Jake'a. No i jak widzicie, jest on w miarę tutaj zadowolony i za to możemy zdobyć sobie Hardened Wood.
No i teraz tak, kupujemy sobie go od razu za 15 tysięcy. Założymy sobie od razu ten Reforge na wędkę, także jak widzicie, tutaj mamy Hardened Wooda i jak widać, mamy teraz Stiff Rod of Champions. No i dzięki temu otrzymamy dwa Sea Creature Chance'a więcej. Jeśli chodzi o Reforge, które mogłem sobie dodać na wędkę, to ogólnie na Skyblocku, jeśli się nie mylę, to są aktualnie 4 takie Reforge. Wszystkie mają dokładnie taką samą statystykę, jeśli chodzi o ilość Sea Creature Chance'a, który dają, także tutaj nie ma to zbytnio znaczenia. Aczkolwiek tak, jeśli chodzi o te Reforge, to dwa z nich właśnie można zdobyć z oazy. Jeden z Oasis Sheepa, drugi z Oasis Rabbita. Tyle, że ten od Rabbita kosztuje dużo więcej, bo sam zakup jego to jest milion coinów, także tym się nie chciałem póki co zajmować. No i do wyboru są jeszcze również dwa Reforge z Jerry's Workshopa. W Jerry's Workshopie akurat, no po prostu z łowienia można zdobyć coś takiego jak Hunk of Ice albo Blue Ice i je, no jeżeli mamy ich stack, to możemy je po prostu wymienić na Reforge na wędce. No i jeden z nich daje tam po prostu samego Sea Creature Chance'a, drugi jeszcze Strengtha. No tutaj dostajemy w jednym Strengtha, a w drugim Magic Finda. Także tak wyglądają te Reforge i tylko chciałem tutaj to doprecyzować. No i już tutaj na koniec, jeśli chodzi o samego tego Reforge'a, no to tutaj chciałem wam tylko dopowiedzieć, że no potrzebowałem 3 sheepów, żeby mi się udało. Bez Spider's Bootsów nie wyobrażam sobie, żebym dał radę, więc tutaj może być to problem i zajęło mi to w sumie około 25 minut. Także jeżeli będziecie sobie chcieli spróbować kiedyś zdobyć taki Reforge, to tak mniej więcej to może wyglądać. No ale to nie był koniec moich ulepszeń, jeśli chodzi o wędkę. Zdobyliśmy Reforge, a teraz przyszła pora na zdobycie sobie enchantów poziomu 6. No tych enchantów tak naprawdę już większość zdobyłem sobie wcześniej, ale brakowało mi dwóch, z czego jeden jeszcze zdążyłem zdobyć tutaj w oazie, a drugi z enchantów udało mi się wyłowić już trochę później. Deep Sea Protector. Miejmy nadzieję, że teraz się uda coś zdobyć. I mamy książkę! Udało nam się zdobyć Anglera 6. I pierwszy Carrot King tutaj w Spider's Denie. I zobaczmy, i niestety... A nie, udało się! Nie, przez chwilę myślałem, że nic tutaj nie zdobyłem, ale jak widać zdobyliśmy tą książkę. Także mamy już wszystkie książki, które są nam potrzebne do wymaksowania tej wędki. Jeśli chodzi oczywiście o enchanty, także widzimy się zaraz z powrotem na wyspie. A tutaj na wyspie zbudowałem sobie nowy magazynik na rzeczy z łowienia, z racji tego, żeby było to trochę bardziej uporządkowane i żeby lepiej się to wszystko ogarniało, ale dzięki temu też zrobiłem porządek, jeśli chodzi o książki, które są nam potrzebne do ulepszenia wędki. Mamy tutaj 7 książek, które możemy ulepszyć sobie na tier 6 i dodać je na wędkę. I mamy tutaj Looting 4, który również może się pojawić na wędce.
No i teraz jeszcze tutaj, jeśli spojrzycie, no to enchantów, które mam na tierze piątym, jest 8, a nie 7. I o co tutaj chodzi? Chodzi tutaj mianowicie o to, że książka Blessing, a właściwie enchant, jako jedyny tutaj nie ma swojego poziomu szóstego i niestety nie mam jak tego zmienić, także tutaj już tego nie ogarnę. Myślę, że dobrym pomysłem będzie połączenie sobie tych książek w enchancie. Wiem, że będzie kosztowało to większy poziom, więc to może być w pewnym sensie problem, ale pamiętajcie, że jeśli łączycie książki ze sobą, to ich całkowity koszt połączenia spada, więc zwłaszcza jeżeli stać was, tak jak mnie tutaj praktycznie stać, bo 111 level to jest coś, co posiadam. No a resztę sobie, myślę, połączymy tak w miarę, chociaż tutaj jest już trochę taniej, więc nie wiem, czy jest sens. Jedynie może Looting 4, bo jest całkiem drogi. I w takim razie mamy już połączone sobie te enchanty i zaraz spróbujemy je dodać, więc może najpierw wezmę sobie te cztery enchanty. Jak widzicie, tutaj mamy Caster Frail, Magnet i Spiked Hooka, którego od razu sobie dodamy na szósty poziom, więc tutaj możemy sobie to zrobić. Jak widzę, jest to tańsze, niż się pokazuje, co jest całkiem dziwne. <laughs> Nie do końca rozumiem, o co tutaj chodzi. Możliwe, że mam jakąś potkę czy coś, która to zmienia, ale dobra, dodajmy sobie to w takim razie. I myślę, że możemy spróbować, ile to kosztuje. 100. level, także teraz musimy trochę potek na expa wykorzystać. No i spróbujmy z grandami może najpierw. Tutaj może od razu dodajmy sobie książki Luck of the Sea i Lure. No tutaj też jest nieco taniej, co nie jestem pewien, z czego się bierze, ale tutaj, jak widzicie, piąty enchant na tierze szóstym, nie licząc oczywiście expertise, który będziemy dalej ulepszać. Dodajemy sobie kolejny, znowu 41 level i będziemy mieli ich już 6. A co za tym idzie, zostanie nam tylko jeden plus looting 4, więc teraz musimy sobie trochę więcej tych potek dodać. No i mamy 100. level, więc sobie to zakładamy, także ta wędka już będzie naprawdę fajna. No a te bonusy są czasami nawet przydatne, bo tak naprawdę dostajemy dzięki temu wszystkiemu dodatkowy Sea Creature Chance, dostajemy szybsze łowienie, dostajemy lepsze dropy, no jest tutaj naprawdę wiele rzeczy. Zadajemy więcej obrażeń Sea Creature'om, jakbyśmy chcieli je atakować wędką. No, Sea Creature'y spawnują się z mniejszą ilością HP, także te enchanty bardzo wam polecam sobie dodać. No i z tego, co kojarzę, one nie mają zbyt dużej wartości poza Iron Manem, więc wydaje mi się, że w miarę tanio możecie sobie je tutaj zakupić.
No i tak naprawdę ulepszyliśmy sobie wędkę, dodaliśmy na nią Reforge, ale nie myślcie, że to jest dla mnie koniec łowienia. Ja tutaj będę sobie postarał się jeszcze zdobyć Fishing 24, możliwe, że jeszcze dalej, kto wie, chociaż to raczej już w dalszej przyszłości, bo no w najbliższym czasie wolę nie poświęcać fishingowi aż tyle czasu. W każdym razie postaramy się zdobyć Fishing 24, żeby odblokować sobie resztę kontentu z fishingu. No i myślę, że jeszcze postaramy się zdobyć Lucky Clover Core'a, który będzie nam potrzebny, żeby ulepszyć sobie jednego z petów, także zobaczymy. No i stało się <laughs> właśnie, podczas łowienia udało mi się zdobyć Rare Dolphina. Niestety podczas nagrywania nie udało mi się dobrze wytłumaczyć tak naprawdę, o co chodzi z tym delfinem i dlaczego akurat Rare Dolphin jest dla nas taki przydatny, więc zrobię to tutaj. Więc jeśli chodzi o Dolphin Peta, to dotychczas posiadaliśmy sobie Commona i Uncommona. Jak możecie zobaczyć, tak naprawdę różnica, jeśli chodzi o właściwości tych dwóch delfinów, nie jest zbyt duża, więc nie opłaca się tak naprawdę expić Uncommona, wystarczy już tutaj levelować sobie Commona. No ale zdobyliśmy Rare'a i jak możecie zobaczyć, Rare ma dodatkowego perka, który zwiększa nam Sea Creature Chance'a o nawet 7%, to jest ogromną ilością. No więc stwierdziłem, że po prostu będę sobie levelował Rare'a. Dalej, jeśli chodzi o zmiany, no to tutaj możecie sobie zobaczyć, że epicki również ma lekkie zmiany, ale znowu po co levelować kolejne rarity, skoro jest jeszcze legendarny? Więc plan jest taki, że dotychczas levelowaliśmy Commona i używaliśmy go, teraz będziemy używali sobie Rare'a, a potem jeżeli zdobędziemy legendarnego, to się już na niego przerzucimy. Udało mi się zdobyć Lucky Clover Core'a, który będzie nam potrzebny do skraftowania Lucky Clovera. Jak widzicie, udało mi się go tutaj zdobyć. Znowu nie nagrywałem akurat chwilowo, ale tak, udało nam się zdobyć Lucky Clover Core'a. On przyda się później jako pet item dla naszego Black Cata, którego jeszcze nie posiadam, ale myślę, wkrótce go zdobędziemy. Także to jest super drop i bardzo się cieszę, że udało się go zdobyć. I mamy to, jest Fishing 24 i odblokowaliśmy Great White Sharka, którego tutaj nawet nie widać. Ale tak, jest Fishing 24 i mogę w końcu łowić Great White Sharka, więc super. No i przy okazji mogę już teraz używać takich rzeczy jak Rod of the Sea i Shark Armor, także to są rzeczy, które będziemy chcieli zdobyć. No ale to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Udało się zdobyć dzisiaj bardzo dużo rzeczy, jeśli chodzi o fishing, z czego jestem mega zadowolony. No jeśli się wam podobało, to możecie zostawić łapkę w górę, o ile oczywiście macie taką ochotę. Możecie zostawić komentarz, subskrypcję, nawet jak wam się jakoś mega tutaj spodobał odcinek. Mam nadzieję, że zobaczymy się na kolejnym odcinku lub streamku. Do zobaczenia i cześć!